Dobra, siemanko, witam was w kolejnym odcinku na kanale PawlikAutoSerwis. To już czwarty dzień, czwarty odcinek vlogowy. I co, zaczynamy dzisiaj od Zafirki, w której zaczęliśmy robić przewody hamulcowe. Jak widzicie, dwa przewodziki nowe na przód. Silnik umyty, bo miał wycieki, także klient sobie zażyczył mycie silnika. Oczywiście nie uszczelnianie wycieków, tylko mycie silnika. Także ten motor umyliśmy od góry, od dołu. No i co, wjechały nowe przewodziki hamulcowe. Jak widzicie, przewodzik idzie oryginalną ścieżką, tak jak iść powinien, tylko z mojego, z mojej, że tak powiem, perspektywy, z mojego widzimisię są dołożone dodatkowe przytrzymania tego przewodu, żeby ten przewód po prostu nie pracował, żeby stał sztywno w swoim miejscu. Takie jego zadanie, żeby tylko nim płynęła ciecz, a nie latał po całym samochodzie. No i niestety samochodzik przestał do kolejnego tygodnia, bo widzicie go w kolejnych ciekawostkach, a poprzednich też gościł, bo niestety nasz zacisk był do wyrzucenia. Mianowicie urwany odpowietrznik, gumka tutaj na tłoczku i sam tłoczek przerdzewiałe, gumka rozdupczona, e, zacisk ogólnie dawał się do regeneracji, a skoro nowy z dobrej markowej firmy kosztuje około chyba tam dwieście złotych, to stwierdziłem, że nie ma sensu go regenerować, a i nic, zamówiłem po prostu nowy zacisk, jest nowy, elegancki, cały układzik już odpowietrzony, tak naprawdę tylko założyć koła i Zafirka do wyjazdu. Jeszcze pokazywałem wam taką srebrną Hondę. Honda w sumie czeka na parkingu na odbiór. W Hondzie mieliśmy takie dwa wahaczyki, e, tylne, górne do wymiany. Te tutaj, te tuleje się tutaj zesrały i po prostu zawieszenie strasznie trzeszczało, jak to klient określił, jak stara szafa. E, także co, no wymieniliśmy wahacze, jest wszystko w porządku. Jeszcze może wjadę tą Hondą, to wam pokażę, jak te wahacze są zlokalizowane. I co my tutaj dzisiaj działamy? Jak widzicie albo nie widzicie, mamy pozakładane nowe tuleje na beleczkę. Chwilowo jeszcze zaciski wiszą, zaraz pewnie odezwą się hejterzy, jak to zaciski mogą wisieć, a no przez kilka sekund nic im się nie stanie. No i co, całą beleczkę sobie opuściłem, wymieniłem tuleje, już wam pokazuję. Tulejki wyglądały tak. To jest jedna, ta jedna była cała, druga była uszkodzona, ten środek cały był zerwany. Klient bardzo słuszną decyzję podjął, że wymieniamy obydwie strony, a nie tylko jedną. No i teraz kilka słów, jak ja takie tuleje wybijam, żeby się z nimi e, zbyt mocno nie naszarpać. Pierwsze co, próbuję wiercić. Tutaj mojego wiertła już nie będzie widać. O, tu widać. Jak widzicie, przewierciłem się wiertłem praktycznie tutaj dotąd. I to mi zmiękczyło całą konstrukcję tej tulei. Potem biorę młotek pneumatyczny I młotkiem pneumatycznym od zewnątrz odginam sobie wszystkie krawędzie. I jak widzicie, tu ta tuleja jest zmasakrowana, zgięta. Ta tak samo, wszystko młotkiem pneumatycznym. Dotąd ją masakruję młotkiem pneumatycznym, żeby ona się ścisnęła i jak najmniejszym polem styku stykała się z naszą belką. Wtedy jak już to mamy pozaginane, próbujemy młotkiem uderzyć z tej strony i te tuleje pięknie wychodzą. Młotkiem oczywiście zwykłym też się da, ale młotkiem jest czasami naprawdę dużo pierdolenia i no i nie polecam <laughs> tego rozwiązania, bo idzie się czasami omachać, omachać, a nic nie zrobimy. No i przychodzi etap wkładania tych tulei. Ja do tego teraz mam ściągacz. Eee, jestem wyposażony w kilka takich ściągaczy z gotowymi tulejkami pod różne auta. I no i co? No i fajnie się robi tymi ściągaczami, ale nie bójcie się, można to też zrobić chałupniczo. Kiedyś to robiłem, po prostu kupowałem sobie gwint, gwint, pręt gwintowany. Zakładałem z dwóch stron jakieś tulejeczki, które mi odpowiadały do, do naszej tulei. Po prostu sobie e, nakręcałem nakrętki, podkładeczki i wciągałem sobie te tuleje zwykłym prętem gwintowanym. Zwykły pręt gwintowany jest na tyle chujowy, że po prostu ten gwint nie jest na tyle twardy i lubi się to pociągnąć, lubi się zatrzeć ten gwint. No ale to na jednorazową robotę, jeśli robicie, no to myślę, że warto, bo taki pręt gwintowany kosztuje z pięć do dziesięciu złotych, e, nakrętki złotówkę, jakieś tam podkładki szersze, nawet podkładki tego typu, które możecie kupić w mrówce, w każdym praktycznie markecie budowlanym. Podkładki tego typu różnych rozmiarów, dobieracie sobie jaką tam potrzebujecie i, i, i jesteście w stanie za kilka złotych zrobić sobie taki ściągacz, który jedno autko wam bez problemu obsłuży. Jeszcze przy tej beleczce, jak demontowaliśmy beleczkę, okazało się, że jedna sprężyna uległa biodegradacji. Mianowicie ta urwała się tutaj, ta druga sprężyna, ta druga sprężyna, jak widzicie, jest cała, także tej sprężynce troszeczkę brakuje. Czekam właśnie na decyzję klienta, co sobie podejmie, czy zakładamy stare sprężyny, czy jednak zakładamy nowe. Na razie czekam na decyzję. I jeszcze jak ściągałem zaciski, zauważyłem, że ta tuleja w jarzmie po prostu stoi dęba. E, uporałem się, wyciągnąłem ją. I co? No i jak wyczyścić w sumie e, takie, taki otworek pod, pod jarzmo. Zaraz wam pokażę. Słuchajcie, sama tulejka wygląda tak. Ona jest do doczyszczenia, papier ścierny, najpierw w sumie zmyć ją z tego starego smaru, papier ścierny, jakiejś tam niedużej gradacji, trzysta sześćdziesiąt na przykład, potem sześćset na mokro, żeby to było w miarę gładkie. Doczyścicie sobie taką tulejkę, potem ją smarujecie i jest git. I musicie wymienić te osłony przeciwkurzowe, bo właśnie przez te osłony wszystko staje dęba, bo jak widzicie, ta osłonka była dziurawa, dostawała się woda, syf na to, na tą tulejeczkę i po prostu ta tulejka z biegiem czasu stanęła dęba, zardzewiało wszystko w środku. No i na pewno nierówno nam zużywało klocki. A teraz czyszczenie samego otworu. Bierzecie jakieś tam wiertło, nieduże, wkrętareczka i wiertłem dookoła sobie jedziecie po otworze.
Ta, ta, ta rdza będzie wam wychodzić z tego otworu. Dokładnie, przedmuchujecie to powietrzem, zmywaczem jeszcze raz. I tak naprawdę to wystarczy, nie trzeba tam piłować, żeby się tam nie zrobił za duży luz. A tą boczną stroną wiertła e, nie narobicie dużych szkód, tylko tak naprawdę zeszlifujecie luźny materiał rdzę i wszystko będzie w porządku. Także, także co? Także no tyle. Decyzja widzę klienta. W porządku, to robimy w takim razie. Także co? Zamawiam nowe sprężyny na jutro. Eee, ja już mu nawet w sumie bez pytania zrobiłem, bo jest to chwila, moment, a jest to stały klient, także, także po prostu stwierdziłem, że trzeba to zrobić, żeby, żeby nie było jaj. No i, no i tyle. I zobaczcie, mamy poprawnie wyczyszczoną naszą tulejeczkę. Idziemy do gniazda. Gniazdo też wyczyszczone. Wkładamy tulejeczkę i bez smaru już nam tulejeczka chodzi, bez żadnych oporów. Jutro przyjdzie nam nowa gumka osłonowa tutaj. Ładujemy smar. Ja daję zawsze smar molibdenowy, sprawdzony od lat. Nic się nie dzieje z nim. Także co, jutro przyjdzie nowa gumeczka razem ze sprężynami. Smarujemy i składamy wszystko do kupy. I jeszcze jedna ważna rzecz, co można powiedzieć o takich śrubkach, które wkręcamy gdzieś na przykład do takiej belki czy coś. Jak widzicie, tu na przykład mocowania przewodów. Eee, coś takiego, co nie odpowiada nam na przykład amortyzatora. Amortyzatora nie posmaruje smarem, tylko klejem e, śrubę do amortyzatora. A wszystkie inne jakieś takie śrubeczki od pierdu, mocowanie przewodów czy coś, takie śrubeczki smarujemy smarem. Ja tu mam jakąś tubkę, zwykły smar do jakichś tam łańcuchów, po prostu z tubki mi jest wygodniej nakładać na te śrubeczki. Troszeczkę smaru i to wkręcamy i mamy przynajmniej taką pewność, że za rok czy za dwa jakby trzeba było to odkręcić, to odkręcimy bez problemów. Dobra, tak to wygląda. Sprężynki na miejscu, jarzmo naprawione, sprężynki nowe, tulejki na belce nowe. Wszystko ładnie poskręcane, także zakładam koła i wóz do wyjazdu. Co tu wam jeszcze będę mógł w tym tygodniu pokazać? Obawiam się, że nie wiem, czy coś fajnego trafi, bo powiem wam, że się zrobił jakiś okres tarci klocków. Tutaj tarcze klocki. Tutaj tarcze klocki. Oczywiście. W tym musimy poszukać, co kradnie prąd. Może tego dukaciaka ogramy. Zobaczymy jeszcze, co tam będzie. Audi czeka sobie grzecznie na części. Także sobie stoi. Kolejny Peugeotik, też tarcze klocki. Doblo niestety czeka sobie na wtryski, aż się zregenerują. No także, no zobaczymy. Może coś jeszcze się trafi ciekawego. Aczkolwiek powiem wam, że jest jakiś kurde tydzień tarczy klocków. Ej, tyle kompletów. Tarcze klocki, tarcze klocki, tarcze klocki.
Dobra, słuchajcie, w końcu coś ciekawszego się trafiło niż serwisy klocki, tarcze, oleje. Mamy do zrobienia dwa zaciski hamulcowe od Iveco. E, w obydwu zaciskach stoją te prowadniczki tutaj. E, jedną prowadniczkę już gdzieś mam ogarniętą. Tak wygląda z grubsza ogarnięta. Muszę ją jeszcze tu doszlifować, żeby tych wżerów nie było, bo tych prowadniczek niestety tego zacisku nie da się dokupić. Także musimy je uratować. No i tłoki stoją. Znaczy te tłoki na chama da się je wcisnąć, ale to tak bardzo na chama i wątpię, żeby to potem pracowało. Także co, zaczynamy od... E, musimy mieć wkręcony odpowietrznik, zakręcony, odkręcony przewodzik. Oczywiście te miejsca sobie tu już wyczyściłem szczotką, żeby żadnego syfu mi tu nie naleciało. Teraz przedmucham sobie jeszcze tutaj dmuchawką, żeby syf nie naleciał mi do środka. I tak go będę później mył, ale tak, żeby po prostu było czyściej. I damy tu powietrze i spróbujemy wybić obydwa tłoki. Słuchajcie, na ten moment to wygląda tak. Obydwa tłoki wyleciały. Tłoczki, ten może jeszcze akceptowalny, może by się go uratowało, ale ten kaplica. Mniejsza z tym, tłoczki wywalone. Teraz sobie szczotką drucianą całą tą powierzchnię tutaj wyczyścimy i jakimś tam grzebaczem wszystkie te rowki, gdzie siedzą gumki od zacisku, to sobie poczyścimy i będziemy widzieć się dalej. Słuchajcie, tak to wygląda po wymyciu, wyczyszczeniu szczotką drucianą i po włożeniu pierwszego tłoka. W zestawie dostaniecie taki smar. W zestawie oczywiście do regeneracji zacisku dostaniecie taki czerwony smar. On nie gryzie się z płynem hamulcowym, także śmiało możecie sobie smarować. I ten tłoczek oczywiście wkładamy go ręką, nie wpychamy go jakimiś młotkami, nie tuczemy. Jeśli on nam nie chce wejść i gdzieś tam się klinuje czy coś, to znaczy, że coś jest nie tak. On po prostu, jak mamy odkręcony odpowietrznik albo przewód hamulcowy, on ma wejść nam palcami. Jak widzicie tutaj, wszystko git. E, zaraz pewnie odezwą się hejterzy, że co to za regeneracja zacisku, jak nie jest pomalowany, ale to jest do auta dostawczego, także pod felgą go nie będzie po pierwsze widać i on ma przede wszystkim działać, a nie wyglądać. Także tutaj nie malujemy, robimy to jak najtaniej się da, ażeby wszystko, wszystko działało. Słuchajcie, w ostatnim czasie za dużo się nie działo, same serwisy olejowe, filtry, tarcze, klocki, jakieś tam zawieszenia. Także stwierdziłem, że nie ma sensu wam tego pokazywać, bo ileż można oglądać wymianę tarcz i klocków, zawieszeń czy filtrów oleju i samego oleju. Także pominąłem te fakty, no i, i, i co? No i przez to nie miałem co dla was złożyć do, do, do tych ciekawostek, wymiany opon, pierdolety. Także sobie to odpuściłem. Ale co, wracamy i w następnym tygodniu na pewno ukaże się fajny filmik z naprawy tego wozu, czyli Citroen Space Tourer dwa zero H D I, osiemnasty rok, siedemdziesiąt osiem tysięcy przebiegu i walnięta uszczelka pod głowicą. Znaczy jeszcze nie wiemy, czy uszczelka, czy może sama głowica albo blok, ale powiem wam, że będzie tutaj ciekawie, jest co robić. E, jak widzicie, silnik niezbyt czysty, a przebieg potwierdzony, bo jest to pierwszy właściciel z polskiego salonu. Mamy też na dworze kolejne dwulitrowe H D I.
Też osiemnasty rok, tylko że troszeczkę więcej przebiegu, bo tam chyba sto, sto dwadzieścia. Mamy miniacza, w którym się rozsypał rozrząd i przemieliło ślizgi, poleciały ślizgi do miski. Także co, no coś tam będziemy działać, jakiś tam master świeży jest, trójeczka. Także na pewno z następnych ciekawostkach już zobaczycie coś ciekawego. A tymczasem nie zapomnijcie o subskrypcji, łapkach w górę i napiszcie komentarz, że wytrwaliście do końca. Ja będę widział, ile osób ogląda moje filmy do końca, a temu filmowi pomoże się to wybić na szerszą skalę odbiorców.